Józef i Maryja, pastuszkowie i królowie, anioły i postaci rodem z najpiękniejszych bajek i baśni.
Wspaniała nowina, Maryja w stajence porodziła syna, oddajcie mu pokłon.
Tak wyglądały jasełka w publicznym przedszkolu numer 5.
Taka tradycja przeplata się z bajką, aby właśnie wprowadzić nas w ten magiczny czas, przypomnieć te wydarzenia, które miały miejsce ponad 2000 lat temu.
Gdy śliczna Panna syna kołysała.
Bajki są bardzo bliskie sercu. Bajki opowiadają o miłości, o dobroci, o tych najpiękniejszych zakamarkach naszego serca, o dobroci.
W przedszkolu dużą rolę odgrywa podtrzymywanie tradycji i zwyczajów bożonarodzeniowych. Takie wydarzenia wzmacniają także więzi rodzinne.
Narodziny Pana Jezusa, ta ciepłość i dobroć właśnie przemawia do dzieci. One wspaniale wchodzą w rolę aniołów, pasterzy, króli, wspaniale uczą się tych kolęd.
To jest piękne kultywowanie tych tradycji, pięknych polskich tradycji i przekazywanie wartości, które są bardzo cenne i które na pewno będą owocowały w tym przyszłym dorosłym życiu każdego dziecka.
Występ przed rodzicami i dziadkami to efekt finalny kilkutygodniowych przygotowań małych aktorów, którzy w swoje role wcielają się z ogromnym zaangażowaniem.
Te przygotowanie jasełkowe, te ciągłe kolendy, te ćwiczenie ról, te stroje, one wprowadzają nas właśnie w ten taki charakter bożonarodzeniowy i pozwalają czuć tą atmosferę zbliżających się świąt.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.